Jurek Owsiak to bohater, należy mu się wielki szacunek.
Zdecydowanie tak. No jest to człowiek, który jednak no, od trzydziestu trzech lat, mimo różnego rodzaju oporów, jednoczy ludzi, o czym świadczy choćby ciągle rosnąca suma, którą zbiera na orkiestrę i, i na sprzęt medyczny.
Przy mikrofonie Robert von Teroldan. Dzisiaj rozmowa wagi ciężkiej. Z nami jest Przemysław Saleta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, sto dziesięć kilogramów wagi.
Cztery. No teraz mniej, tak pilnuję, żeby ważyć sto trzy, sto cztery, maksymalnie sto pięć kilogramów.
Ale moje pierwsze pytanie jest trochę filozoficzne. Co daje najwięcej siły do życia? I żebyś nie powiedział, że to jest białko.
<laughs> Białko na pewno nie przeszkadza, ale e, chyba wiara w samego siebie i marzenia.
A potrafisz budować siłę wewnętrzną, będąc w samotności? Czy musisz być codziennie wśród ludzi?
Nie, ja nie nudzę się w swoim towarzystwie i, i właściwie to um, nie ma zbyt wielu ludzi, których lubię, a w każdym razie z którymi się nie męczę, przebywając dłuższy czas. Więc y, ja sporo czasu spędzam sam, ewentualnie z psami.
Czyli jesteś samotnikiem.
Chyba tak.
Wielu facetów przez dużą część życia buja w obłokach. Coś się musi wydarzyć w ich życiu, żeby się przebudzili. Też tak miałeś?
Chyba nie, to znaczy zawsze byłem marzycielem. To zawsze lubiłem sobie pomarzyć na temat swojej przyszłości, takiej przyszłości opartej na, e, na książkach, bo zawsze dużo czytałem, aczkolwiek <laughs> bardziej myślałem o przyszłości kowbojskiej niż o sportowej, ale e, później obejrzałem film Wejście Smoka ileś razy i tak naprawdę mm, ten film zdeterminował to, co robię przez całe życie.
A co cię ukształtowało bardziej? Dom rodzinny, czy to, co się działo poza domem? Koledzy, szkoła?
Nie, na pewno dom rodzinny, to znaczy mm, ja przede wszystkim pochodzę z małej miejscowości. Urodziłem się we Wrocławiu, ale ym, przyznaję się do Bystrzycy Kłodzkiej, bo tam skończyłem szkołę podstawową i później ogólniak. Ym, no też to były zupełnie inne czasy niż obecnie. Rodzice jakby mieli więcej tego czasu. E, przywiązywali dużą wagę do nauki. Mama e, była nauczycielką, ojciec inżynierem rolnikiem, e, więc e, i duże, e, duży nacisk kładli też na, na wychowanie, z czego się bardzo cieszę, bo ja jakby do sportu trafiłem późno.
Już będąc na studiach, mając osiemnaście lat i byłem wtedy już, że tak powiem, ukieru-, znaczy po pierwsze dobrze wychowany i ukierunkowany w życiu w ten sposób, że zaczynałem ten sport uprawiać wiedząc, że sport to nie jest zajęcie na całe życie i trzeba też myśleć o, o innego rodzaju działalności.
A jak przyjechałeś do Warszawy, to miałeś kompleks chłopaka z małej miejscowości?
Nie, mieszkałem w akademiku, więc wszyscy <laughs> byli z różnych małych, mniejszych, większych miejscowości i, i niespecjalnie to odczuwałem.
Mhm. Ale te pierwsze chwile w Warszawie, jakie odbierałeś? To był szok?
No to może nie szok, to było, ale to była duża różnica. No z tym, że trzeba powiedzieć, ja zacząłem studia w osiemdziesiątym szóstym roku i Warszawa wtedy też, też była inna niż, niż teraz. Gdybym przyjechał prawdopodobnie e, z takiej Bystrzycy Kłodzkiej ówczesnej do dzisiejszej Warszawy, to być może bym się bardzo zdziwił. No to, natomiast tutaj no ja też mam taką dużą zdolność do adaptacji.
A bolała ta rozłąka z rodziną? Jesteś typem rodzinnym? Czy to była ulga, że wyjechałeś?
E, nie, nie jest, nie, nie, <laughs> ani jedno, ani drugie. No, to był jakby naturalny krok i e, mnie to w sumie pasowało. Rodzice też, moi rodzice nie byli jakby nadopiekuńczy. Ja zawsze wiedziałem, że mogę na nich liczyć, ale nie dzwoniłem codziennie z budki telefonicznej do domu, żeby usłyszeć matkę czy ojca. E, przyjeżdżałem e, właściwie tylko na, na święta, no bo no też kiedyś te odległości były większe niż obecnie, tak? Więc no do Bystrzycy też ten dojazd do Wrocławia łatwo się dostać, a później do Bystrzycy Kłodzkiej to jednak ta, ta droga jest taka średnia. E, Więc szybko się uniezależniłem.
A jak wspominasz ten czas studiów? Imprezy, alkohol?
Wspominam, E... alkohol nie, to znaczy no nie powiem, że parę razy czegoś nie wypiłem, bo nawet czasem wypiłem pewno za dużo. Raz pamiętam czerwonego wina i od tego czerwonego słodkiego wina, taniego. <laughs> I od tego czasu już więcej tego wina nie, nie dotknąłem. Natomiast no, życie w akademiku było specyficzne, ale to była fajna, fajna grupa. W grupie byłem w ogóle z Tomkiem Siemoniakiem, ministrem <laughs> aktualnym. Zresztą on też jest jakby z Dolnego Śląska. I z tym, że ja Ponieważ wybrałem na miejsce studiów Warszawę, a jakby dla ludzi mieszkających w Bystrzycy naturalnym wyborem był Wrocław, ale wybrałem Warszawę, bo tutaj był najmocniejszy klub kickboxingu, S K H Politechnika Warszawska, więc od razu jak przyjechałem do Warszawy, rozpocząłem treningi. Traktowałem to poważnie, więc jakby tam z alkoholem na pewno nie przesadzałem i nie przesadzałem też z nocnym trybem życia. E, więc nie były to jakieś takie szalone lata, ale wspominam bardzo, bardzo miło i ze względu na ludzi, i ze szkoły, i na te pierwsze doświadczenia sportowe, na różne rzeczy.
Mhm. Sport, sport, walki, siła to jest jedno, no ale chciałbym zburzyć ten twój wizerunek. Przeczytam kilka zdań i chciałbym, żebyś <laughs> potwierdził albo zaprzeczył. Dobra?
Dobra?
Gdy jestem z dala od Polski, zdarza mi się mocno tęsknić.
Chyba nie. To znaczy nie dlatego, że ja kocham Polskę i czuję się Polakiem i, i jestem patriotą. Natomiast tak w gruncie rzeczy to mi wszędzie jest dobrze, jeśli robię to, co lubię, co uważam, że powinienem robić.
To nie tak, że mijają dwa tygodnie i już myślisz, co robią znajomi.
I tęsknię za pierogami. Nie, <laughs> tak nie jest. No ja mieszkałem, dłuższy czas mieszkałem w Stanach Zjednoczonych, dłuższy czas mieszkałem w Tajlandii. Ehm, I nie odczułem tak jakiejś tęsknoty. Oczywiście z przyjemnością jechałem do Polski, e, choćby na krótko, ale, mm, ale, ale to nie była taka tęsknota i myśl, że chcę i muszę wrócić.
A nie myślisz wtedy, nie myślisz wtedy, co znajomi robią? Fajnie by było się z nimi spotkać.
Nie, ja w ogóle tak szczerze mówiąc to nie przywiązuję się ani do miejsc, ani do rzeczy, więc,
A do ludzi?
więc a do ludzi do niewielu, w ten sposób powiem, bo mm, naprawdę jest mało osób, na których mi e, zależy. No poznaję naprawdę bardzo dużo osób. Nie wszystkich nawet człowiek jest w stanie e, spamiętać, ale osób takich, e, o których, o których myślę, kiedy jestem sam, to jest e, tylko kilka.
Mhm. Rodzice są wśród nich?
Rodzice są wśród nich, no, y, znaczy mama, y, mama odeszła latem zeszłego roku, ale tato, no to choćby ze względu na wiek, ma aktualnie osiemdziesiąt cztery lata, no to e, dzwonię regularnie co trzy cztery dni, no bo to wiadomo, y, ojciec mieszka sam, jest w wieku zaawansowanym, więc trzeba sprawdzić, czy nie potrzebuje pomocy i jak jest w ogóle.
Mhm. Dobra, drugie zdanie. Zobaczymy, czy poznamy inną twarz Przemka Salety. Jestem bardzo wrażliwy. Wzruszam się na filmach.
<laughs> Tak, to prawda. E, to prawda i mam wrażenie, że z wiekiem e, coraz łatwiej mi się wzruszać i e, nawet tak pamiętam, że e, jak moje córki, one są teraz dorosłe, ale no właściwie no, zaliczałem z jedną i z drugą wszystkie filmy dla dzieci. No to no, te filmy <laughs> to, to na przykład e, e, nie oglądałem akurat Króla, Króla Lwa, ale na przykład nie pamiętam co to było, jakieś Chihuahua, coś tam.
Płaczesz na Królu Lwie?
<laughs> To pamiętam, że tylko myślałem o tym pół filmu, to koncentrowałem się na tym, żeby się nie popłakać, bo obok siedzi córka, a w, w, z drugiej strony cała banda dzieci. No.
Gdy widzę bezdomnego, to mam ochotę pomóc.
E, tak, aczkolwiek e, nie wszystkim i, i nie zawsze, ale e, jeśli pomagam, jeśli mogę, to znaczy nie, nie to, że jeśli mogę, no jeśli uważam, że powinno się, to pomagam. No nie pomagam e, młodym ludziom, którzy zaczepiają o, o pieniądze na przykład na parkingu, bo e, to uważam, że, że jest e, cwaniactwo, ale tak, e, ale, ale często pomagam.
Większe współczucie masz dla starszych ludzi niż młodych?
Zdecydowanie tak, na pewno. To znaczy mam... Starość może być straszna i, no i, i mam też bardzo, bardzo wrażliwy jestem generalnie rzecz biorąc na los dzieci. No, z racji tego, że uważam, że dzieci nie mają równych szans ze względu na to, że nie wybierają sobie ani rodziców, ani miejsca, miejsca urodzenia i myślę, że bardzo dużo różnego rodzaju talentów ucieka przez palce, dlatego że gdzieś tam te dzieciaki nie dostały szansy, więc, więc tutaj mocno się angażuję. Nie mówię teraz o pomocy finansowej, ale o, o takim wsparciu duchowym i uświadamia, uświadamianiu dzieciom, że mają szansę bez względu na to, skąd są. E, mówię to w sensie takim, że jeśli ktoś u siebie zauważy talent, to warto go rozwijać, bo talent, wrodzony talent do czegokolwiek i ciężka praca zwykle sprawia, że w życiu poznaje się kogoś, kto ci poda pomocną dłoń i da ci szansę. Natomiast no, starość no, czasem jest okrutna, no, więc tutaj, e, tutaj staram się pomagać.
A ty potrzebowałeś kiedyś wsparcia? Na przykład finansowego?
Nie, to znaczy, wiesz co, to nie, nie potrzebowałem wsparcia finansowego, no to też jest, chodzi jednocześnie, mm, w wolnym zawodzie jest tak, że czasem tych pieniędzy jest więcej, czasem jest mniej, więc e, Ja, to nie jest stała pensja co miesiąc, ty, więc ja się nauczyłem, że i e, no teraz tak mówię przenośnie, że można wydać każde pieniądze, ale jak muszę, to przeżyję za sto złotych. No.
Mhm. Ale jeżeli nie pieniądze, wspomniałeś przed chwilą o pomocnej dłoni. Wyciągnął kiedyś do ciebie, ktoś kiedyś do ciebie pomocną dłoń i pamiętasz do dzisiaj?
Znaczy, no spotkałem ileś osób takich, które, e, które były dla mnie bardzo ważne, które są ważne, ale w danym okresie były bardzo ważne, tak? Jeśli mówimy o sporcie, to na przykład no, na pewno pierwszy ta, e, trener kickboxingu Andrzej Palacz, e, świętej pamięci Ludwik Denderys, też no i w kickboxingu, ale już bardziej w boksie. Też trener e, w Stanach Angelo Dundee, to jeden z trójki najwybitniejszych e, trenerów w historii boksu zawodowego, który miał ogromną wiedzę, ogromne doświadczenie, no wychował między innymi Muhammeda Ali, Raya Sugara Leonarda, ale przy tym był niesamowicie dobrym człowiekiem, co, co w boksie nie zdarza się, <laughs> nie zdarza się zbyt często.
A bez kogo byś nie osiągnął tych sukcesów?
W pierwszej kolejności to na pewno bez siebie. E, I mówię, mówię to w, ze względu na włożoną pracę, ale też na e, chęć podjęcia, chęć, chęć podjęcia ryzyka, dlatego że nie wiem, no ja ryzykowałem ileś razy, właśnie wybierając Warszawę na miejsce studiów, e, potem e, przenosząc się do Stanów Zjednoczonych, zmieniając dyscyplinę z boks, z kickboxingu na, na boks zawodowy. No podejmowałem takie decyzje, które mm, niekoniecznie, niekoniecznie mm, były dobre z punktu widzenia e, pieniędzy, ale na pewno sprawiły, że jestem e, spełniony jako sportowiec, jako człowiek i e, szczęśliwy z tego, gdzie jestem w, w tym momencie życiu, w życiu.
Tu kończymy pierwszą część, dalsza część rozmowy za subskrypcją.